Passionate from miles away.
Ale mu włożę kosę w plecoszki.
Dobra, czekam w takim razie.
Passionate from miles away. Passive with the things you say. Passing up on my always, I can't be no. No. Listen.
Shalom.
Nicze, to dobrze się zapowiada.
O, to było lekko w ogóle kompletnie niezamierzony ten head. Słyszałem go tam? Nie wiem, jestem karaluchem. Jak dostał po mordku w ogóle?
Kurna.
Tam. Mądre to, zrób coś śmiesznego.
Ja nie lubię nic śmiesznego robić w życiu.
No to nie gram już z tobą.
Patrz na to.
Cheater! Uuuu. A, miało go zabić ten najdzik.
Nie. Defuzuję sobie. Dobra, jednak nie. Jednak tak.
Nie wiem, ja cię zamorduję.
Zabiję go.
Co się dzieje?
Nie, o. <laughs>
Nie morduj mnie tylko. Dobra.
Ludzie, on, on nie żartował. On by to zrobił.
A tu jest Galil, weź go. No tu jest Galil pedala!
On to zrobił. Dobra.
Ale z niego żbik. Ale z niego kurde ninja jeden. Ale z niego mały szoptoś. Ale z niego szeptaś mały. Taki chuliganek.
Tak mówisz? O kurde, on tu jest.
Ale z niego chuliganek malutki. Ale mu włożę kosę w plecoszki.
Dobra, czekam w takim razie.
Dobra, nie chciałem ryzykować. Nie, tu jest moja emeczka, więc tam nie wiem. Mam flash!
Nie wiem, odkąd to to dla beki w ogóle.
To mądre. A, a zrób z tego kompilację z tego A. No co ty giniesz w ogóle? Jestem skaner. Jestem skaner. Jestem... Nie jestem. Ja pierniczę! Nie! Ja pierniczę, no nie umiem zakręcić wody, no nie wiem, jestem paralitykiem. Bo on jest chyba u góry czy na dole? Nie wiem. No nie wiem, pomóż mi. Ja pierniczę, dobra, zabijam ich. Legion Anubisa. Łap!
To dziwna gra.
Jest na dole!
No nie wiem, nie wiem jak to kupuję.
Nieśmieszne, zabijam. Uuuu! Jestem...
Ja sobie plantuję i tak.
Kultura grecka.
Bo nie plantuję w tym zasięgu.
Minus trzydzieści dwa. Pro. Jak ty nie dostajesz kartoflu niebieski?
Drewno ołowiowe.
Co?
<laughs>
<laughs> Co to było?
Dumb ways to die.
Ja pierni...
Wiesz?
Kolonizacja Afryki Północnej.
Siema.
Siema.
Ja pierniczę w ogóle. Konsolę sobie odpaliłem cheaty nagle i teraz go zabijam. Nie wiem, podsadź mnie w ogóle.
To nie zacity.
No podsadź mnie! Podsadź mnie! No co tu się dzieje? No ale wyszło chociaż dobrze, no nie wiem. Clutch or kick? Tym narodnikom. A teraz robię... Co? A teraz... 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 No ja pierniczę. No.
To byłoby fajne, jakby to wyszło, ale nie wyszło.
Ja pierniczę. No dobra.
Takiego maka. Aha, no dobra.
No on dostał tam. Shalom. Giniesz teraz. Ja pierniczę? Jak ty nie giniesz? Ja pierniczę?
Jak ty, jak ty trafiłeś go? Ale sobie biegasz mądrze. Co się dzieje? Dobra gra.
Nie! Nie!
<laughs> Ja pierdolę.
Nie chciałem tak! Nie chciałem tak! <laughs> Dobra, no to...
Minus dziewięćdziesiąt dziewięć ogólnie. Ma jeden H P.
Zabijam go flashem.
Dobrze.
Koniec filmu, śmiecie.